Pan?
Dzień dobry, ja dzwonię w sprawie ogłoszenia, czy to aktualne jest?
Tak.
No co ja mam?
Jakie ogłoszenia? Czy pan chce być ulotkarzem, czy kierowcą?
Kierowcą.
Rozumiem. I odpowiadają panu warunki, tak?
Znaczy, mógł pan mnie trochę rozszerzyć, bo tam jest napisane tutaj w formie dniówki, tak?
Więc tak. <clears throat> Mamy coś takiego jak system dniówek, czyli 2 zł od kursu pan dostaje, czyli załóżmy 10 kursów, to pan dostaje 20 zł od razu na koniec dnia i zwrot z paliwa 70 zł za kilometr w obie strony, czyli pan jedzie 4 km do klienta, 4 km do pracy, czyli 8 km razy 70 groszy, tyle pan dostaje za jeden kurs zwrotu paliwa.
Mhm. Mhm. No, no. Mhm.
Razy 10 zwrotów, tyle dostaje pan za paliwo i za kursy.
No, no.
A miesięcznie dostaje pan tam tą całą dniówkę, tam godzinówkę 6 zł. Wiadomo, że to jest taką podstawą tylko, żeby po prostu mieć coś.
Mhm, i to w jakich godzinach praca?
Generalnie pracujemy od 10 do 21, od poniedziałku do piątku, w soboty od 12 do 20.
Aha, i państwo udostępniają samochód?
Nie, tutaj samochód jest osoby ubiegającej się o pracę.
Aha, i tutaj jeszcze co...
To by się nie zwracali za paliwo, prawda?
Aha, a jakieś, nie wiem, umowa?
Umowa zlecenie na początku, jeżeli pan się sprawdzi, to docelowo będzie umowa o pracę.
Aha, bo to nie wiem, co tam trzeba dokładnie rozwozić?
Obiady domowe, kluski polskie, dosłownie.
Aha, a eksploatację pojazdu pan zwraca?
To znaczy?
No to znaczy, no eksploatacja, no wszystko co się ściera, zużywa, jakiś serwis czy coś.
No tutaj niestety od moich przełożonych nic takiego nie otrzymałem informacji, jak to wygląda z eksploatacją. Więc sądzę, że tutaj eksploatacja jest we własnym zakresie.
Aha, no to wie pan co, no to jak we własnym zakresie, no jak pana stać na biznes, taki pseudo, to niech pan sobie kupi samochód i zobaczy, jak to jest.
No ja wiem, wie pan, ja też nie jestem tutaj szefem, właścicielem, tylko osobą, która zatrudnia, więc proszę do mnie tak nie mówić, bo
No to pan to przekaże szefowi.
sprawę, o co panu chodzi, no, bo też tak uważam. <laughs>
No dokładnie, no to chyba, nie wiem, jeleni trzeba szukać.
Ale jakie są warunki? Słucham?
Jeleni, to jest ogłoszenie dla jeleni, a nie dla prawdziwych ludzi.
Dla jeleni, no. Ale wie pan, no,
Szkoda, że szef nie dał swojego numeru, to bym porozmawiał z nim. Co to za szef w ogóle, że się ukrywa. No nic, to pan tam przekaże szefowi.
ja wpiszę w ogłoszeniu od razu bez zwrotów za eksploatację, ma pan rację, od razu w ogłoszeniu.
No.
Nie marnować czasu i pieniędzy na telefon.
Dorobić się na czyimś nieszczęściu, to nie wiem, niech on zarobi tyle i da żonie tą pensję, niech wyżywi cały dom. Zobaczymy. Pozdrawiam.
No tak, dokładnie.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam.